arhn.eu.
Dzisiaj to nie ja, ani nie Grem będziemy robić dla was materiał. Dzisiaj to Dzej zrobi dla was specjalny materiał, który będzie exclusive content i nie będzie miał nic wspólnego z grami. Ale mam nadzieję, że też będzie fajny. Berło mówi, że mam śpiący głos. Wiem właśnie, bo ja w BBC News pracuję teraz i mam taką fuchę. To jest vlog na spontanie. Wiem, że wolisz Archona, ale Archona nie ma. Archon powiedział, że nie jedzie na Gamecom, bo nie lubi gier. Także ja oddaję kamerę dla Jaya. No i have fun.
Siekiera no jutsu! No to tak.
No, tu patrz, nie? Generalnie potem.
Ale się wali po moich oczach. Gdzie mam patrzeć?
No, sorry.
No nic. Generalnie każdy musi przejść chrzest J E U.
Głośniej był, bo wiesz, jaki tu jest mikrofon w tym laptopie.
A. I to jest. Zwykle jest Chubby Bunny Challenge. Dzisiaj jest non-mainstream.
I pokaż.
Aha, ty widzisz, non-mainstream Bunny Challenge. Właściwie Smurf Challenge. Dlatego coś nowego w końcu. Tu do kamerki pokażę. Jedziemy. Zobaczymy, ile potrafię zapakować.
Ale to wiesz, jednego bierzesz i co mówisz? Smurf Bunny Challenge? Trzeba coś wymyślić, żeby...
To trzeba, mam coś gadać?
No tak!
Znaczy coś gada?
No tak, chodzi o to, że za każdym razem jak jednego weźmiesz do buzi, to musisz powiedzieć.
To jest ile się napakujesz po prostu.
Nie, to jest jeden mówisz i gadasz. Puścić ci? Mów, ale nie, trzeba hasło ustalić, co mówisz.
No to...
Bo...
Siekiera no jutsu.
Nie, okej, <laughs> może być. Okej, no. Za każdym razem jak jednego możesz do buzi.
No. Spokojnie. O kurwa, jakie to duże jest.
<laughs> No i mówisz.
That's what she said.
No i mówisz.
No to siekiera no... Siekiera no jutsu! Jeden. Cwaniaczki. Oho. Siekiera no jutsu! Spokojnie, dwa. O kurwa, no to zapychające.
Chcesz popić?
Siekiera no jutsu. Ja ładuję wszystko na...
Nie, żeby się nie śmiał.
No to
Nie, musisz gadać, musisz gadać.
To liczy?
Ślub no jutsu?
A 4, nie?
No to było 4.
Nie wiem, czekaj. Dla mnie to był piąty.
Czwarty chyba.
Potem jak wypluję, to policzymy.
Tu 3 włożyłeś.
Tu trzy, albo cztery, trzy, czwarty, no.
Piąty.
Siekiera no jutsu! Dobre to jest. O kurwa. Gęba. Kurczę. J.
EU. Okej, tam. O. Który to? Siódmy? Patrz, jak ma. Patrz jeszcze, patrz jak gadam, siekiera na jutsu. Patrz, jaki kozak. O, ładuję, patrz. Patrz, patrz.
8.
Co, patrz. Jestem za mało pijany. 9. Siekiera no jutsu. O kurwa. Siekiera no jutsu.
11.
Siekiera no jutsu. O kurwa. Siekiera no jutsu.
Dobrze.
No co to? Siekiera no jutsu.
Mam nadzieję, że on ma nosa zatkanego, że się kurwa udusi.
Dobra, teraz już pakuj ile wlezie. Już nie gadaj.
No, no.
Okej, 22. Dawaj takie zbliżenie do maksa. 23. Miskę trzymaj. Czekaj, ja mu podtrzymam w razie czego. A, okej. Co już?
Siekiera no jutsu.
To też już czuję, że mi się to zwraca, dziękuję.
No to powiedz kilka słów do widzów. Po 23.
I teraz powiedzmy, uważasz, że to był głupi pomysł?
Nie, uważam, że każdy z nas powinien to kiedyś przejść w życiu. Hanzo Star. Do następnego razu, przyjaciele.